Nie uwierzysz, czego nie mówią o Marii Skłodowskiej Curie w szkole. Maria Skłodowska-Curie, kobieta, której nazwisko zna cały świat, ale której historia wciąż jest niedopowiedziana. W szkole uczysz się o promieniotwórczości i Noblach, ale nie mówi się wszystkiego. Nie mówi się, że prowadziła badania w nieogrzewanym, przeciekającym baraku, oddychając toksycznym pyłem, którego skutki poznała dopiero po latach. Nie mówi się, że stworzyła pierwsze mobilne ambulanse radiologiczne, które ratowały życie żołnierzom w czasie pierwszej wojny światowej. Tak, wynalazła urządzenia R T G i sama jeździła na front. Polka z laboratorium na linię ognia. Nie mówi się też, że oddała prawa patentowe, żeby każdy naukowiec na świecie mógł korzystać z jej odkryć za darmo. Nie zarobiła fortuny, zarobił świat. Maria nie była tylko naukowcem, była rewolucją. Pierwsza kobieta z Noblem, pierwsza z dwoma Noblami, pierwsza profesorka na Sorbonie. Ale to nie nagrody były najważniejsze. Najważniejsze było to, że udowodniła światu, że inteligencja i odwaga nie mają płci, granic ani narodowości. I że Polska, nawet bez niepodległości, potrafiła dać światu geniusz. Jeśli doceniasz takich ludzi, zostaw suba i lajka.